Patryk Wajer, zawodnik K P Piła. Patryk, zapytam chyba przewrotnie. Ciężki mecz?
Ciężki mecz w sumie jak każdy tak naprawdę, ale jechaliśmy po trzy punkty i się udało, co najważniejsze. Taki był cel i został wykonany w stu procentach.
Przed sezonem wszedłeś do K P Piła z Łobzonki Wyrzysk. Razem z zespołem, można powiedzieć, awansowałeś do, z A-klasy do okręgówki. Jaka jest ta liga okręgowa względem tej poprzedniej, w której grałeś?
Śmiesznie powiem, na pewno lepsze boiska, <laughs> a poza tym nie, więcej gry piłką, nie ma takiej kopaniny jak była niestety w A-klasie nie, niekiedy. Tam naprawdę trzeba było na nogi uważać, a tutaj da się tą piłką pograć i no, no to o wiele lepiej, nie? Treningi też lepiej zorganizowane, także fajnie to wszystko funkcjonuje, że tak powiem.
Mówisz, że da się bardziej pograć piłką, ale z kolei z drugiej strony można powiedzieć, że błędów tutaj nikt nie wybacza. Jeden mały błąd, przegrywaliście jeden do zera w tym meczu i nie było wcale łatwo to odrobić.
No dokładnie tak jak pan mówi. Błąd popełniony, niestety kolejny mecz z rzędu, jakieś błędy są. No ale co, jesteśmy tylko ludźmi, nieważne, że trzy punkty są i to najważniejsze.
Trzymacie kibiców w emocjach do samego końca, bo strzeliliście bramki chyba w trzy minuty dwie. Można było się pokusić o kolejną, co najmniej jedną. Nie udało się i do samego końca było nerwowo. Nie można tak spokojniej na przyszłość trochę, żeby kibiców uspokoić, strzelić trzy bramki i po meczu?
Ale chyba lepiej się przychodzi oglądać takie mecze <laughs> niż nudne siedem zero do przodu. Fajnie się tak wygrywa po prostu. Jest, bardziej smakuje taki, taki, takie zwycięstwo, na pewno. Wyrwane trochę.
No wiadomo, że piłka nożna to muszą być emocje oczywiście. E, czy te emocje czuć też na boisku, jak się wygrywa dwa do jednego i przeciwnik, no co ma do stracenia? Musi po prostu atakować i wy to czujecie w nogach. Jest e, trochę trudniej, tym bardziej, że ty na ostatnie minuty zostałeś przez trenera cofnięty na środek obrony. No i tak naprawdę wiadomo, że środek obrony to jest zawsze jeden błąd i konsekwencje są straszne.
No dokładnie. Ja nie wiem jak koledzy, ale na pewno zawsze trochę adrenalinki się w nogach czuję i czasami pomaga, czasami nie. Dzisiaj pomogło.
To na koniec, Patryk, e, wiemy dobrze, że masz swój fanklub w social mediach, e, że nie jest to ci obce, czyli fanklub Patryka Wajera, jest coś takiego?
Można tak, tak powiedzieć. Jednoosobowy fanklub mój, który robi mój kolega Kacper, z którym trzymam się od wielu lat, także pozdrawiam Kacpra. I chciałbym jeszcze pozdrowić dwóch kumpli z poprzedniej drużyny, Oskara i Adika. Pozdrawiam.
No to Kacper ma jednoosobowy fanklub, oczywiście zapraszamy wszystkich chętnych do fanklubu Patryka Wajera. Powodzenia.
Dzięki.
Pan trener Łukasz Mleczak, panie trenerze, pański zespół po ciekawej, trzymającej do ostatniej chwil walce przegrał dzisiaj z K P Piła jeden do dwóch. Czego zabrakło, żeby ten mecz przechylić na, na swoją korzyść, bo po pierwszej połowie prowadziliście wy jeden do zera.
Witam serdecznie. Myślę, że przede wszystkim zabrakło zimnej głowy. Zimnej głowy. Możliwe, że troszkę w szatni zostaliśmy. Pierwsze pięć minut zdecydowanie dla zespołu gości. Myślę, że tutaj za dużo oddaliśmy pola, pola przeciwnikowi, czyli Pile. No i z tego wykorzystali, wykorzystali dwie sytuacje, a stworzyli sobie, no nie ukrywajmy, przynajmniej cztery takie. Więc myślę, że to zaważyło te pięć minut.
Panie trenerze, bo nie sądzę, żeby pańscy zawodnicy po prostu tak schłodzili sobie głowy w przerwie tego spotkania, że pomyślą sobie, no dobra, to z tą Piłą damy sobie radę, bo jeszcze czterdzieści pięć minut to jest kupa czasu.
Nie, w żadnym wypadku. Wyczulałem na to w szatni, że to nie jest, panowie, to jest pierwszy krok, mamy jeszcze do zrobienia drugi krok, druga połowa. Chłopaki byli skoncentrowani, była cisza. W żadnym wypadku na pewno przeciwnika nie zlekceważyliśmy. Po prostu chyba wymuszone błędy przez napór drużyny z Piły.
Ale emocje były do ostatniej minuty. Tak naprawdę można było też się pokusić o to, żeby ten wynik pociągnąć na swoją stronę, ponieważ były, było parę sytuacji, była również poprzeczka.
Tak, tak, tak. Yy, oprócz poprzeczki mieliśmy jeszcze sytuację, nazwijmy to nie stuprocentowe, ale były okazje, jak to się mówi. No, myślę, że duża jakość zmian tutaj dodała nam troszkę animuszu do przodu. Yy, Myślę, że zepchnęliśmy przeciwnika, Piłę powtórzę, yy, do obrony. Przeważaliśmy, no niestety nie wykorzystaliśmy tego, czy rzutów rożnych, czy stałych fragmentów gry, rzutów wolnych. Nie wykorzystaliśmy sytuacji z boiska, no niestety, no tak bywa, no, no, zbrakło czasu, zbrakło skuteczności. Ale co nie zmienia faktu, że jestem bardzo dumny z swojej drużyny, gdyż zostawiła dużo serca na boisku. Myślę, że mecz mógł się podobać. Myślę, że osoby, które przyszły na ten mecz z Piły, przyjechały czy przyszły z Połajewa, na pewno tego nie żałują, bo emocje były do ostatniej minuty.
Panie trenerze, to w takim razie co przed wami? Jakie przed wami są cele? Jak sobie wy tą ligę w głowach tutaj, jak pan w, w głowach tą ligę sobie układa? No chyba trudną ligę, bo, bo, bo w tym sezonie ta liga okręgowa, wy spadliście z piątej, doszły, doszło dwóch beniaminków silnych, Krzyż i Piła. Oprócz tego parę drużyn się wzmocniło. Jak pan tą ligę ocenia?
Myślę, że, że ta liga, jak inne ligi, czy to czwarta, czy piąta liga, yy, przez zmiany, jakie wystąpiły, jest mocną ligą, wyrównaną przede wszystkim ligą. Nie ma zespołów, które, że tak powiem, są dawcami punktów.
Przychodząc do drużyny z Połajewa w lipcu bodajże, przez, zatrudniony zostałem przez prezesa, ustaliliśmy, że cel nadrzędny to jest utrzymanie. To, co będzie dalej, zobaczymy. Zadanie proste, punktować, czy u siebie, czy na wyjeździe, czy remisami, czy zwycięstwami. Cel jest punktowanie i im wyżej, tym lepiej.
A punktować też potraficie, ponieważ e, chociażby wygrali, odprawiliście tutaj na tym boisku Rosko pięć do zera.
Tak, ja powtarzam drużynie, że rozwój, rozwój. E, przychodząc do drużyny zaznaczyłem, że tu nie będzie wielkich zmian, tu będzie rozwój, tak? E, I na to stawiamy. Wy, błędy, które popełniamy, staramy się analizować, następnie wprowadzać zmiany, aby grać lepiej, aby grać do przodu. Mam nadzieję, że, że po prostu widowiskowo do przodu naszym kibicom będzie się podobała nasza gra i cóż więcej mogę powiedzieć, oby jak najwięcej wpadało bramek przeciwnikowi, przeciwnika bramkę.
Dziękuję, panie trenerze, i powodzenia.
Dziękuję.
Dzięki bardzo.